Wigilia Narodzenia Pańskiego. W pierwszym czytaniu z drugiej Księgi Samuela mamy bardzo ciekawy opis, jak Dawid chce zbudować świątynię i mówi o tym prorokowi Natanowi. Prorok to była osoba, która w jakimś sensie była odpowiedzialna za to, żeby tłumaczyć królowi, tłumaczyć ludziom, co Pan Bóg ma do powiedzenia. No i pierwsza reakcja proroka jest taka: a rób, czemu nie? Uczyń wszystko, co zamierzasz w sercu, gdyż Pan jest z tobą. Czyli można powiedzieć, zachęca króla Dawida, lecz tej samej nocy, mówi Pismo, Pan skierował do Natana następujące słowa: idź i powiedz mojemu słudze Dawidowi. I mówi, że to nie Dawid zbuduje dom na mieszkanie Panu Bogu. Skąd się bierze ta różnorodność proroka? Jeśli prorok ma mówić w imieniu Pana Boga, to dlaczego najpierw mówi do króla Dawida rób tak, a potem Pan Bóg mówi nie rób tak? Dlatego, że każdy z nas ma w sobie coś takiego, nawet jak jest prorokiem pańskim, nawet jak jest chrześcijaninem, nawet jak jest księdzem, biskupem, papieżem, ma w sobie coś takiego, że jest przede wszystkim człowiekiem. Ma własną opinię, ma własny osąd, ma własne wyobrażenie. I to jest normalne, że my normalnie w życiu się posługujemy własnymi odczuciami, mówimy, co o tym myślimy. Natomiast chodzi o to, żeby te nasze własne uczucia skonfrontować i umieć powiedzieć potem inaczej. Jak się musiał czuć prorok, który jednego dnia mówi do Dawida, zrób, co uważasz za słuszne, a następnego dnia mówi, nie, tego nie rób. Niesamowita pokora człowieka, który wie, że czasem trzeba zmienić zdanie, bo nasze ludzkie opinie, nasze wyobrażenia, one są tylko naszą taką pierwszą reakcją. Natomiast to, co jest naszym zadaniem, to jest konfrontowanie siebie ze Słowem Boga. Czy Pan Bóg do nas będzie przemawiał w nocy? Czy Pan Bóg będzie przemawiał podczas studiowania Pisma Świętego? Czy Pan Bóg będzie przemawiał przez jakieś wizje, czy cokolwiek? Szalenie ważne jest to, żeby Pana Boga słuchać. Żeby swoje własne opinie konfrontować z tym, co Bóg ma do powiedzenia. Byśmy nie opierali swojej wizji, swojego świata na naszych własnych wyobrażeniach, ale na słowie samego Boga. Psalmista wychwala wierność Pana Boga. O łaskach Pana będę śpiewał na wieki, Twą wierność będę głosił moimi ustami. Potem znowu powie, na wieki ugruntowana jest łaska, utrwaliłeś swą wierność w niebiosach. Wierność to jest jeden z najpiękniejszych atrybutów Pana Boga. Pokochać to jest piękne, ale przecież można kochać na chwilę. Być dobrym to jest piękne, ale można być dobrym na chwilę. Natomiast jeżeli człowiek jest wierny w miłości, wierny w dobroci, wierny znaczy stały, stały, prawdziwy, taki, na którym można się oprzeć, to jest najcenniejszy skarb, jaki musi być na świecie.
Bo my tak naprawdę się boimy też, boimy się tego, że my się zmienimy, boimy się tego, że ludzie, na których się opieramy, że oni się zmienią, że oni zmienią zdanie. Sami widzimy też, ile ludzi się rozwodzi, ile odchodzi z kapłaństwa czy z zakonu. Ilu ludzi, którzy wydawał się tak wielcy i wspaniali, zmienia swoje zdanie, myślenie. I można by powiedzieć, jak ja się mogę oprzeć, jak ja mogę być pewnym, że ta osoba, że to powołanie będzie moim powołaniem. Pan Bóg jest absolutnie rzeczywistością, na której można się oprzeć, bo On wiary dochowuje zawsze. On jest zawsze wierny miłości, zawsze wierny dobroci, zawsze wierny łaskawości. Dlatego tak warto postawić na Pana Boga, bo to jest najbardziej pewna tajemnica, pewna rzeczywistość, na której warto postawić nie tylko trochę, ale całkiem wszystko. Ewangelia jest Ewangelią, która mówi, przekazuje pieśń Zachariasza po tym, jak urodził mu się syn w podeszłym wieku Jan. I w czasie tej pieśni mówi takie mniej więcej, takie jedno zdanie. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Jego ludowi dasz poznać zbawienie, wolność. Poznaje się przez to, że grzechy zostają człowiekowi odpuszczone. Rozumiemy wolność w rozumieniu politycznym, rozumiemy wolność w rozumieniu, żeby nikt nas nie zmuszał. Ale dobrze byłoby zrozumieć wolność człowieka, to najpiękniejszy wyraz wolności, jakim jest zbawienie, najpiękniejsze imię miłości, jakie jest zbawienie, jako uwolnienie od grzechów. Nie ma wolności prawdziwej człowieka, jeżeli żyjemy z grzechami. Nie ma wolności, jeżeli nie zostaną nam odpuszczone grzechy. Stąd taki nacisk, można powiedzieć, na to, żebyśmy się wyspowiadali przed świętami, żebyśmy zostawili grzechy, żebyśmy nie byli do nich przywiązani. Wtedy będziemy wolni. A kiedy będziemy wolni, wtedy poczujemy, że rzeczywiście to jest niesamowita tożsamość człowieka i niesamowita kondycja człowieka być prawdziwie wolnym. Czekamy na Chrystusa, bo On potrafi wyzwolić każdego z nas, nawet z najcięższego grzechu i ściągnąć z nas nawet największe brzemię. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.